Wczoraj w grze pojawił się S B C, gdzie możemy w dosyć przystępnej cenie zdobyć Deana Huijsena z Realu Madryt na środek obrony Hiszpana. A ja tak bardzo potrzebowałem Hiszpana do swojego składu na konto zero, że no cóż, jak widzicie, już tutaj drugi skład zgłaszam, przepalam takie karty jak Mamardaszwili, tutaj też wymiennego informa, którego miałem chyba jeszcze z pierwszych nagród za Champsy, no ale dostajemy tutaj, dostajemy tutaj tego zawodnika specjalnego i, i, i oczywiście mógłbym się zdecydować na mm, lewego obrońcę chyba z tutaj Arsenalu, tak? Jeśli dobrze kojarzę, Calafiori oczywiście, który no jednakowoż patrząc na jego tempo, on bardziej chyba nawet mógłby na środku obrony grać, tylko nie wiem, no tak, ma metr osiemdziesiąt osiem wzrostu, tak patrząc przez jego też, to playstyle ma, ma tylko tutaj powietrzną fortecę, jeśli chodzi o, o defensywkę, także troszkę ciężko. Nie, no tutaj Dean Huijsen jest znacznie, mm, znacznie ciekawszym wyborem, metr dziewięćdziesiąt siedem, pięć gwiazdek słabszej nogi, świetne statystyki w obronie, dobre playstyle, no nic tylko wrzucić go do składu. Idealnie mi pasuje, za tego mojego Viviana. Perfekt, słuchajcie, perfekt. I no co, no po prostu idę go od razu przetestować. Idę go od razu przetestować, najlepiej chyba w Championsach, a nie wiem, czy ja już tutaj zacząłem Championsy w ten weekend, czy nie. Ehm, zobaczmy, wejść do mistrzostw i teraz jak to wygląda. Yy, Aha, mam jedną wygraną. No dobra, no to dobrze, że mam jedną wygraną. No to idealnie, bo tego pana teraz sobie zrzucamy na ławeczkę. Jak widzicie, tutaj Zé Roberto sobie śmiga. Będzie śmigać na środku pola i tutaj wjeżdża mm, nasz nowy stoper, Dean Huijsen. I tutaj zgraniowo to wychodzi tak samo, tak? Tak, no tak, no bo przecież Hiszpania i, i nie ma też nikogo z Realu. Po prostu idealnie, idealnie się złożyło, jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o T S B C. Tutaj tak patrzę, no ten geja go zrobiłem, ale on mi się teraz nigdzie nie przyda. No nieważne, nieważne, słuchajcie, po prostu lecimy z meczem i testujemy naszego nowego stopera. A partnerem tego kanału jest f coins kropka g g, gdzie z kodem promocyjnym B J możecie zgarnąć plus pięć procent do zakupionych przez Was monet. Na PlayStation, na Xboxa czy też na P C ta możecie monety kupować, możecie monety też sprzedawać i możecie brać udział w konkursie obecnie o Kyliana Mbappé. Za każde kupione pięćdziesiąt tysięcy coinsów otrzymacie jeden los. Pamiętajcie o kodzie B J na f coins kropka g g. Pytanie w ogóle, czy nasz nowy stoper, ale on się tutaj prezentuje, no sylwetka, jak widzimy, dość potężna, czy on w ogóle będzie miał okazję troszkę się popisać w defensywie, bo e, takie bym chciał akcje w jego wykonaniu mm, pokazać. No może gdzieś się tu podłączy, zobaczymy, no lewa, prawa noga tutaj faktycznie nie stanowi to dla niego żadnego problemu, żeby rozegrać celnie mm, tutaj akcję. Pedri, wejście w pole karne, Pedri po krótkim uderze od razu driven shot i czy to była asysta? Czy to była asysta Huijsena? Chyba tak.
Yy, chyba tak. Yy, dobra, mamy tak w takim razie yy, od razu szybkie napoczęcie przeciwnika, aczkolwiek teraz jak już matchmaking został zmieniony, to szczerze powiedziawszy nie wiem, czy macie podobne doświadczenia, ale moje doświadczenie jest takie. Pierwsze pięć sześć meczów jest dosyć prostych, potem się zaczynają schodki ym, i to nie jest tak, o teraz, o, ale tu interwencja Huijsena, piękna. To nie jest tak, tu właśnie chcę was na to uczulić, że potem coś się dzieje z waszym kontrolerem i tak dalej. Nie, po prostu później matchmaking jest bardziej restrykcyjny i jest po prostu ciężej. dwa do zera w ósmej minucie, ale to jak wybił piłkę z rzutu rożnego, generalnie nie zrobiłem to poprawnie do końca w kontekście tego, co powinienem naciskać na padzie, bo powinienem wybijać takie dośrodkowania naciskając y, przycisk strzału. Natomiast tutaj y, wybiłem to po prostu X-em, czyli podaniem. No ale jak ma taką przewagę w powietrzu Huijsen, no to można z niego, mm, z niego korzystać w ten sposób, że nawet był w stanie idealnie tę piłkę rozegrać. Ciałinga teraz, Ciałinga, wejście w pole karne. Zobaczmy jeszcze tutaj Frenkie de Jong turn, jeszcze jeden obrót i Dumornay to wykorzysta na trzy do zera w trzynastej minucie. Także no chyba teraz się po prostu przełączymy manualnie. O, jesteśmy na Huijsenie i wybiegamy, wybiegamy, próbujemy przechwycić. Zobaczymy, czy sobie poradzi z takim zadaniem. Tak jest i leci po skrzydle Huijsen. Czy teraz sobie poradzi? Świetnie. Kolejne, kolejne tutaj minięcie obrońcy, teraz dostawka. Znakomicie. Jest Huijsen tutaj już prawie w polu karnym. Jeszcze tutaj dribbling, wejście. Aj, no przesadziłem, przesadziłem. Ale może dośrodkowanie do niego, co? Może chociaż zgra piłeczkę? No ale to trzeba się jeszcze tutaj na niego przełączyć, nie? Yy, szkoda, teraz nie wyszło. Zobaczmy, Llorente. Znowu tutaj nasz nowy nabytek, stoper. Huijsen, Huijsen, Huijsen. Aj, strata. Jeszcze, jeszcze próbuję. Zastaweczka. Twardo tutaj, nisko na nogach. Trzymamy L dwa. Zobaczcie, że tutaj nie dajemy się y, tutaj y, wypchnąć z posiadania. I znowu jesteśmy? Nie, tym razem w końcu nam odebrali piłkę. No i musiał w końcu to przeciwnik zrobić. Ym, no bo jednak <laughs> nie będę w stanie tak komfortowo się obracać lewo-prawo. A teraz proszę bardzo, kontratak groźny i gol, i gol, i ta zabawa była niepotrzebna. Piękne podanie do Kudusa, fantastyczne, cztery jeden. Rywal wcześniej zapauzował, nie wiem, czy to będzie zmiany robić, czy, czy ucieczka. No, ten mecz to taki daleki od wymarzonego debiutu, jeśli chodzi o jakby to spotkanie. Huijsen osiem przecinek jeden ocena. Znaczy, to nie chodzi o, że debiut był zły, bo był bardzo dobry, po prostu meczyk taki e, niezbyt dobry poligon do, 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 tutaj do testów, ale fajnie, że sobie zagraliśmy. Mm, jakiś exp dodatkowy zdobyty. E, pytanie, czy ja mam w ogóle jakiś srebrny zawodnik? Ej, ale dobra. Do tego wydarzenia, które dziś się pojawia, to ja nie mam przede wszystkim zawodnika z tego mm, światowego tournée, tak? Bo tutaj mamy to światowe tournée, czy to jeszcze w ogóle jest do zdobycia gdzieś? Sezonowe to powinno być cały czas, nie? Jest cały czas do zdobycia. dziesięć dni, jeszcze dużo czasu. No tak, tylko <laughs> Tylko no, żeby to zdobyć, yy, aha, rozegrać czterdzieści meczów Rivals, mistrzostw lub wydarzenia żywo, mając w wyjściowej jedenastce minimum trzy srebrne karty piłkarskie. Trzy srebrne karty piłkarskie, wtedy bym Jaszyna zdobył, ale to gdzie? To ile to meczów? Karnawał bramek? O, tutaj. Piłkarzom, piłkarkom z Brazylii. Jakbym postrzelał, to bym dostał Garrincha. To chyba najprostsze do zdobycia. Tak, to zdecydowanie, bo to sukces ligowy. Wygraj dwanaście z dwudziestu meczów i co wtedy dostajemy? Aha, dobra, czyli Charltona dostaniemy, jak wygramy w tej lidze, która się dzisiaj pojawia o godzinie dziewiętnastej. To wtedy Charltona można zdobyć. Czyli realnie najprościej chyba zdobyć Garrincha i potem Charltona. Tak mi się tutaj, yy, tak mi się tutaj wydaje. Coś przełomowych jeszcze zdobyliśmy? Zobaczmy, co tutaj, co tutaj wpada. Mistrzostwo asyst. Paczka rzadkich kart piłkarskich. No, tylko problem jest taki, że no i tak musiałbym tą kartą z Brazylii coś tutaj poczarować, a ja chyba takiej karty aktualnie w składzie e, no nie posiadam. Musiałbym na atak kogoś dać. Mm, no dobra, paczka rzadkich kart piłkarskich otwórzmy. Środkowy obrońca to nie za, nie za fajne tutaj. E, chociaż nie no, ej, nie najgorsza paczka jakby pod kątem ilości kart osiem trzy, co dostałem. Jakby spoko. W sumie większość tych kart poprzepalałem. <laughs> Szczerze, naprawdę, patrzę te nazwiska, to większość tych kart poprzepalałem właśnie na, na S B C o, o Huijsena. Także nawet fajne tutaj powroty widzę. Jeszcze wam pokażę to tournée, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Tutaj sobie to squickselujemy, trzy tysiące monet wpadnie. To ile wydałem na Huijsena? Muszę zobaczyć, bo miałem dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. No, czyli około pięćdziesiąt tysięcy żeśmy wydali na niego. Mm, pewnie dało się zrobić taniej, ale po prostu szedłem do sklepu i kupowałem, co się dało i tyle. Dobra, no to przechodzimy jeszcze tutaj, pokażę wam to tournée. Mm-hmm. I mamy e, wydarzenia na żywo i tutaj jest światowe tournée Ligi Srebrnych Supergwiazd. Trzeba mieć minimum jedną taką kartę, żeby to zagrać. dwadzieścia meczów jest do zagrania, więc nie aż tak dużo. Nagrody całkiem przyjemne, no. Całkiem przyjemne, bo, bo przecież tutaj mamy na przykład, yy, na końcu mamy zawodnika yy, na przykład Hero lub, yy, lub z tego innego eventu yy, yy, Anglika. Tu mamy Premier League osiemdziesiąt siedem plus, więc najprawdopodobniej Bukayo Saka, nie? Bukayo Saka tutaj wpadnie, no ale ogólnie całkiem przyjemne paczki. Dużo tego do grania nie będzie, no tylko trzeba mieć chociaż jedną tą kartę światowych gwiazd turnieju. Dajcie znaka, czy czekacie oczywiście na ten event i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!